Witam serdecznie wszystkich na live'ie Golden Rooma. Tak jak obiecaliśmy, co jakiś czas będziemy prowadzić transmisję, w której będziemy opowiadać o projektach, które wstawiliśmy niedawno na Facebooka czy też Instagrama. Proszę wybaczyć za mój stres i pomyłki, ponieważ to mój pierwszy live w życiu zawodowym i prywatnym, także proszę o wyrozumiałość. W trakcie można zadawać pytania. Postaram się na nie odpowiedzieć, jeżeli nie będę w stanie, oczywiście później ewentualnie napiszę Wam na priv. Projekt, który będziemy dzisiaj omawiać, to jest projekt Jabłonna. Ja sobie tutaj przygotowałam, wydrukowałam wizualizację i cały projekt, ponieważ został on oddany już dość dawno. Projekt jest w trakcie realizacji, przebiegł bardzo pomyślnie, klienci cudowni, bardzo ich serdecznie pozdrawiam. Projekt ten nazwaliśmy projektem czułym. Mam nadzieję, że w niedługim czasie pokażemy, pokażemy Wam zdjęcia z każdego etapu wykańczania domu, jeżeli oczywiście klienci mi pozwolą. Także zobaczycie, jak to wszystko przebiega. Hmm. Będę starała się odpowiadać dzisiaj na pytania, które zostały wcześniej już napisane przez Was pod, pod, pod zdjęciami, pod postami. No i oczywiście w trakcie. A ja Wam przypomnę, pierwsza taka wizualizacja z tego projektu. Proszę sobie spojrzeć, żeby przypomnieć. I tak, wiele pytań dotyczące były oświetlenia, tak zwane te takie czarne linie na suficie podwieszanym. To jest tak zwane oświetlenie techniczne. I w tym oświetleniu pomaga nam firma Delta Light. Super firma, piękne oświetlenie i przede wszystkim znają się na rzeczy. Także pomagają nam w projektach. Mogą stworzyć naprawdę fajne oświetlenie, ale też takie, które pozwoli nam podkreślić charakter wnętrza. Także zapraszam serdecznie do kontaktu do nas bądź do Delta Light, do pana Pawła. No, on na pewno Wam pomoże dobrać oświetlenie do całego Waszego domu czy też mieszkania. Korzystamy, jeżeli chodzi o oświetlenie stricte takie dekoracyjne, to korzystamy z firm takich jak Meble i Lampy. Nami się opiekuje pani Marta, cudowna kobieta, bardzo ją serdecznie pozdrawiam. Można do niej przesłać zdjęcie z lampą, z naszego projektu, czy też innego. Pomoże Wam znaleźć tą lampę, jeżeli my nie, nie, nie zdążymy <laughs> odpisać Wam na komentarz. Jeżeli chodzi o posadzki, dużo pytań było dotyczących jodełki. Jodełka w tym projekcie była użyta z firmy Berlinek. Jest to jodełka z kolekcji Classic Line i to był konkretnie dąb Siren. Piękna jodełka, na żywo jeszcze piękniejsza. Natomiast proszę pamiętać też o tym, że na wizualizacji kolor może, może troszeczkę odbiegać od tego w rzeczywistości. No z tego względu, że oświetlenie w showroomach jest troszeczkę inne niż w naszych domach, czy też na wizualizacji, chociaż staramy się wprowadzać światło naturalne, ale wiadomo, że warto by było próbkę sobie wypożyczyć i pojechać z nim do domu swojego, żeby zobaczyć faktycznie, jak ta podłoga wygląda i wtedy zadecydować, czy faktycznie chcemy taki odcień. Wizualizacja nakierunkowuje nas, w, jak, w jakich odcieniach powinniśmy iść. I w tym projekcie akurat y, szliśmy bardziej w orzech, y, w ciut zimniejsze odcienie, natomiast przełamaniem była sama stolarka. Szliśmy już w cieplejsze, cieplejsze odcienie i tutaj właśnie było takie jedno pytanie e, od pani e, Ewy, a nie, przepraszam, Eweliny. E, Co to jest za materiał na przedpokoju? I został tam użyty, użyta płyta laminowana Swiss Krono i to był odcień modrzew czekoladowy, drewnopodobny. Można również użyć forniru. Wszystko zależy od naszego budżetu. Natomiast kolor ten, odcień ten naprawdę pięknie wygląda. Próbkę można zobaczyć u nas, czy też można sobie ściągnąć poprzez stronę Swiss Krono. Także zachęcam. Pytania dotyczące kominka, bo powstało takie pytanie, czy telewizor nie jest za blisko kominka. Otóż telewizor powinien być odsunięty od kominka minim, minimalnie około, minimum, przepraszam, około osiemdziesiąt centymetrów.
I tutaj akurat tyle było. Natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie telewizor jest nad kominkiem, wtedy można wykorzystać specjalnie płyty konstrukcyjne, które są odporne na wysoką temperaturę, które zabezpieczają też telewizor przed nagrzaniem się. Także są sposoby, innych sposobów byśmy, inaczej byśmy nie projektowali. Także da się, można, tylko trzeba wiedzieć jak. Co tu można więcej opowiedzieć? Hokery. Hokery, krzesła, które wykorzystujemy w projektach, są różnych firm. Także Meble i Lampy to jest firma, z której korzystamy. Zapraszam też do showroomu Love Interiors. Oni mają siedzibę na Domaniewskiej. Panowie Wam na pewno tam pomogą, przedstawią ofertę na wybrane meble. Często korzystam też z włoskich firm, może dlatego, że ja akurat bardzo lubię włoskie meble, ale wszystko zależy też od naszego budżetu. Korzystamy też z polskich firm, wspieramy polskie firmy, także co projekt to, to różne modele. W tym projekcie akurat były właśnie krzesła z firmy Meble i Lampy, także zapraszam. Przejdźmy do kuchni, bo było wiele pytań, ile metrów kwadratowych ma kuchnia, żeby zaaranżować tą przestrzeń. I ta kuchnia akurat miała około dwadzieścia metrów kwadratowych. I tutaj pomiędzy szafkami a wyspą było dokładnie dziewięćdziesiąt centymetrów. I my tyle zazwyczaj staramy się zostawiać miejsca. Wydaje mi się, że to jest optymalna odległość, wygodna. Jeżeli jest możliwość na więcej, to oczywiście sobie na to pozwalamy. No tutaj mieliśmy ograniczenia, natomiast myślę, że wyjdzie to bardzo ergonomicznie. Wiele pytań było też dotyczących mebli, stolarki. Większość zabudów robimy z naszymi stolarzami według naszego projektu, także mało jest mebli, które można faktycznie kupić i większość właśnie projektujemy sami.
Rozrysowywujemy je, każdy klient dostaje oddzielne, <clears throat> oddzielną dokumentację. Także z tą dokumentacją idziemy do naszego stolarza, czy też swojego, czyli państwa stolarza, i on na podstawie rysunków wykonuje dany mebel. To samo wiąże się z łóżkami, ścianami tapicerowanymi. Ostatnio nawet zaczęliśmy projektować sofy, także nie wychodzi wcale to drogo, a efekt jest taki dokładnie jak na wizualizacji. Także różnie, ale zachęcam do, do projektowania mebli, bo wtedy mamy takie wyjątkowe, niepowtarzalne i ja na pewno mogę Wam w tym pomóc. Pytanie też było do, do kominka w sypialni. Czy może być tak blisko telewizora i tam jest kominek bio bądź elektryczny. Klienci jeszcze nie zdecydowali, także jeszcze jest pole manewru. Natomiast jak najbardziej yy, można. Można nawet elektryczny czy bio, z nim jest łatwiej niż z kominkiem tradycyjnym. Pytanie było dotyczące lampy przy łóżku. Konkretnie to jest lampa Nordic i z firmy jest, to jest Two-Light. Po dokładny link zapraszam na priv. Jeżeli chodzi o łazienki, to my często korzystamy z gresu płytek wielkoformatowych z firmy Mirat. My akurat jeździmy z klientami do showroomu, który znajduje się w, na Alejach Jerozolimskich. I tutaj były zastosowane mm, płytki wielkoformatowe w większości pomieszczeń tego projektu. I to były Max Fine i Extra White akurat. Więc jak sobie wpiszecie, wygooglujecie, powinno wyskoczyć Wam rodzaj. Jeżeli chodzi o baterie, umywalki, generalnie całe wyposażenie łazienek, to korzystamy z firmy Omnires. Bardzo fajna firma, Grohe, chociaż na Grohe teraz się dość długo czeka, także przed zakupem warto się zastanowić, czy faktycznie chcemy czekać te pół roku.
Wszystko zależy też od koloru, bo jeżeli mamy dość specyficzny kolor, czyli na przykład złoty czy czarny, który nie występuje w każdej firmie, no to też jest ciężko znaleźć i jakby czasem nie mamy wyjścia. Tutaj były stosowane, zastosowane baterie Tresa akurat, bo tu był brąz antyczny i to było z kolekcji Monoclassic, także dość specyficzne, natomiast piękne. Docelowo zobaczymy, czy klienci takie wybiorą. Mam nadzieję, że tak. Pytania też były dotyczące kolorów ścian i wszystko oczywiście jesteśmy w stanie przekazać. To wszystko jest w całej dokumentacji do projektu. Tutaj były pytania na przykład jeżeli chodzi o um, pokój dziecięcy, taki brudny beż, taka trochę kość słoniowa i to był akurat Flügger R A L siedemdziesiąt czterdzieści cztery. My wszędzie korzystamy z Flüggera. Bardzo dobra farba yy, i charakteryzuje się też tym, że każdy R A L, jaki sobie wybierzecie, możecie mieć yy, u nich wymieszany. Ja lubię takie połączenie, bo często wykorzystujemy ten sam R A L w stolarce i w ścianach, tak żeby ten, na przykład stolarkę maksymalnie ukryć, tak? Bądź ścianę, zależy od projektu. Także Flüggera polecam. I tak, no generalnie nie, tak, wszystkie, na wszystkie pytania myślę, że odpowiedziałam do tego projektu. Dzisiaj będzie dość krótki live, pierwszy, żebym się za bardzo nie zestresowała. <laughs> Także jeżeli będą mają, mieli Państwo jakieś pytania, nasuną się, to oczywiście zapraszamy. Kolejne live'y będą prowadzone do kolejnych projektów. Jeszcze nie wiem kiedy, myślę, że chociażby raz w tygodniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że trochę Wam pomogłam, podpowiedziałam. Także dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Pozdrawiam.